Na podstawie zapisów traktatu wersalskiego w lutym 1920 roku powołano konsulat generalny w Kwidzynie. Powiśle znajdowało się wciąż pod administracją niemiecką. Głównym celem placówki było więc reprezentowanie spraw polskich i wsparcie Polaków w czasie przygotowania plebiscytu. A więc nie tylko sprawy formalne, jak na przykład wydawanie wiz, ale również liczne spotkania czy upowszechnianie polskiej kultury. Bardzo ważną rolę spełnił tutaj pierwszy konsul generalny, hrabia Stanisław Sierakowski, związany z polskim rodem z Waplewa. Po przegranym plebiscycie konsulat nadal działał jako polska instytucja w Prusach Wschodnich, aż do likwidacji przez hitlerowców w 1939 roku. Dzieje tej placówki jak w soczewce skupiały wszystkie najistotniejsze sprawy polskie, jakie powstały na Powiślu, a równocześnie stanowiły ilustrację pełnego sporów, skomplikowanego charakteru sąsiedztwa polsko-niemieckiego.